W dzisiejszym odcinku sprawdziłem, czy BOXPVP to tryb pay to win, czy bez rangi można zdobyć sensowne itemy i zdominować serwer. I w tym filmie losuję jeszcze sto miliardów, więc jeżeli chcesz wygrać, no to zostaw lajka, suba i komentarz swoim nickiem. Dzisiaj sprawdzimy, czy BOXPVP to w sumie pay to win, bo od zawsze się w sumie zastanawiałem, czy ten tryb właśnie jest pay to winem, czy dzięki niemu w sumie bez używania rangi, bo nie będziemy używać właśnie tej rangi youtubera, można zdobyć jakieś sensowne itemy na start, właśnie zaczynają, wiecie, bez rangi totalnie, no totalnie od zera, nie? Jakby wchodzicie pierwszy raz na serwer, no i, no i macie dosłownie nic. Dzisiaj to zobaczymy, czy w sumie da się cokolwiek zrobić, da się zdobyć w miarę dobrego seta, jakiegoś, wiecie, w miarę dobre itemy, coś takiego. Da się to na przykład zdobyć. No, jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na kanale, bo w tym odcinku, tak jak obiecałem, bo wbiliście ponad trzysta łapek pod najnowszym odcinkiem, a ja napisałem w przypiętej wiadomości, że jak wbijemy dwieście łapek, no to losuję w następnym filmie sto, mili sto miliardów. No i wbiliście sto łapek w niecałe dwadzieścia cztery godziny, za to wam po prostu serdecznie dziękuję, bo jest to ogromna, ogromna liczba, no nie ma co, trzysta łapek to jest mega mocna liczba, także losuję w dzisiejszym filmie sto miliardów. Po raz kolejny jest to chora cena, czy w sensie chora liczba. Wiem, że jest to może niemożliwe, ale jeżeli wbijemy pod tym odcinkiem pięćset łapek w górę, to w następnym odcinku losuję dwieście miliardów. No pięćset łapek w górę to wydaje mi się, że no i jeszcze wyświetla się osoba w tym momencie, która wygrała, wygrała właśnie siedemdziesiąt miliardów z poprzedniego odcinka. Gratulacje stary, wielkie wygrania. Dobra, my już po prostu odbieramy sobie kita, gracza po prostu. No i mamy itemy dwadzieścia sześć na start, co jest w sumie dobre, dobre jest w sumie. Itemy dwadzieścia sześć na start, wydaje mi się, że jest to mega mocny, mega mocna rzecz, nie? Pójdziemy szybko na bezpieczną, to jest w sumie późna godzina, więc jakkolwiek mam e, większe szanse na ugranie czegokolwiek, w sensie może nie bitki, no ale wiecie. Dobra, musimy szybko nakopać kurde to, tylko tu już widzę, że ludzie po prostu szybko strasznie kopią. Nie wiem, czemu mi w ogóle sprint nie działa i jakby wolniej tak kopię, nie wiem totalnie. Dobra, czekajcie, musimy, musimy szybko to nakopać na duszę piekła, ale nie przerabia, nie wiem czemu to się nie przerabia. Się, a dobra, chyba wiem czemu, to mogłem się po prostu wyrzucić. Wydaje mi się, że to się chyba najbardziej opłaca na serwerze. Ja w ogóle pierwszy raz kopię na serwerze, więc chyba to się najbardziej opłaca kopać właśnie tutaj. Lepszymy sobie też w ogóle set netherite'owego. Jezu, ile już tego mamy, serio. No bo już tyle tego mamy, to chyba się najbardziej opłaca kopać właśnie na serwerze. Ja to po prostu chwilę pokopię, próbuję pokopać łapki, nie wiem, tak po prostu netherytu, jakkolwiek, jakieś, wiecie, serce oceanu i tak dalej, żeby sobie kupić jakiekolwiek itemy. No i po prostu zaraz się widzimy. Wydaje mi się, wydaje mi się, że luźno nakopiemy. Się zobaczymy, czy po prostu będzie tak łatwo. Mam nadzieję, że też nikt nie będzie po prostu przeszkadzał. Ej, dobra, ja lecę razu kopać w takim razie ten, lecę kopać razu emeraldy, bo emeraldy w sumie też są opłacane na serwerze. Weźmiemy szybko te emeraldy, e, nakopiemy. No szkoda, że jest właśnie tak mało graczy, bo <laughs> no mówię, dużego pola do popisu klepie to nie będę miał. Jest obecnie aktualnie no ze sto osób na boksie, na jednym sektorze to jest chyba z pięćdziesiąt, nawet może nie, więc no dużego pola no nie mam niestety. No ale też jest w sumie późna godzina. Jakby był weekend, no to było też pewnie więcej osób. Też było więcej pewnie osób, no ale nie ma weekendu, no i właśnie, właśnie większość graczy tutaj po prostu śpi, no i dlatego w sumie jest tak mało osób, ale no mi się trudno, nie będzie trzeba po Kogoś chyba znaleźć na mapie, no i z nim jakkolwiek się pobić. No nie wiem, może, może się uda kogoś znaleźć. No i może się uda zrobić z mieczem jeszcze. Gdzieś tutaj zobaczymy, czy na przykład możemy jakiś lepszy miecz sobie zrobić. Jak mówię, no jak zrobimy sobie lepszy miecz, to też będzie naprawdę spoko. E, szybko to nakopiemy, szybko bardzo to nakopiemy. Mam nadzieję, że kurde, że właśnie ktoś nam przeszkadza. Gdzieś możemy spróbować pójść na inne H. Jesteśmy, dobra, na H jeden C, o na H jeden C tutaj nikt nie kopie, więc bardzo, bardzo spoko. Nie, dobra, nie, nieważne, nie. Tylko tutaj po prostu nakopiemy to. Tutaj właśnie nikt nie kopie, więc bardzo, bardzo spoko, że nikt tu właśnie nie kopie. Nie wiem, ciągle słyszę jakieś dźwięki z Minecrafta villagera po prostu, jak się nie uda przerobić. Ale dosyć, dosyć sprawnie to idzie właśnie nam, że szybko tak kopiemy. Mówię, no trzeba po prostu chwilę pokopać, tak nie wiem, wydaje, wydaje mi się tak z dziesięć minut, żeby nakopać sobie te serce oceanu, te dusze piekła po prostu jak w miarę kolwiek. Tym kilofem dwadzieścia sześć, no to mamy szczęście w sumie siedemdziesiąt dwa, więc no dosyć, dosyć szybko to idzie. Nie ma nawet co, że to po prostu wolno idzie nam, bo idzie to nam dosyć szybko. No i nakopiłem, nakopiłem po prostu itemy i powinno kurde już pójść gładko, szczerze mówiąc. Jeżeli nikt nam po prostu nie przeszkadza i w sensie idzie nam jakoś łatwiej to nakopać, bo byłoby naprawdę ciężko. Gdyby, no gdyby się nie udało, nie? Gdyby się po prostu nie udało, się no wiecie, gdyby ktoś nam nie, gdyby ktoś nam przeszkadzał, nie? Tak jak kopiemy sami. Dobra, już nie, już myślałem, że ten gość po prostu nam kopie. Nie, możecie w sumie napisać widzowie, co jest bardziej opłacalne, czy właśnie ten netherrack, czy emeraldy bardziej się opłaca kopać, bo jeszcze dużej różnicy nie zauważam w tym, ale możecie napisać w komentarzu koniecznie, to co lepiej warto kopać. Wydaje mi się właśnie netherrack i właśnie chyba dobrze kopię ten netherrack, bo najbardziej chyba opłaca na serwerze kopać. No szybko jeszcze tutaj nakopiłem po prostu emeraldy i zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie, jak pójdzie nam ta klepa. Ale nie, mimo że jest tyle graczy, wydaje mi się, że i tak kogoś znajdziemy, w sensie na pewno kogoś znajdziemy, bo ludzie się będą bić albo na tej strefie bez elit, albo gdzieś, wiecie, po bokach mapy, nie? Tak mi się wydaje, że właśnie w tych zakątkach map po prostu znajdziemy jakichś graczy. No i fajnie by w sumie było, bo ja szczerze chciałem przetestować te itemy, czy dzięki tym itemom możemy w sumie kogoś zabić, bo to jest taka, wiecie, jedna, jedna z lepszych rzeczy, nie? Kill by się przydał, nasze statystyki nie są dobre, ale chociaż już, już się prawie wyrównuje, ja już prawie te statystyki można powiedzieć wyrównuję. Statystyki po prostu już prawie wyrównuję, nie? Dobra, ja chwilę po prostu pokopię, nakopiemy w miarę tych e, dusz piekła i serc oceanu, nakopiemy ich w miarę. Dobra, ja tak właśnie kopię sobie tutaj e, ten netherrack, ale już powiem wam, ten, ten dźwięk villagera to mnie giga denerwuje, nie? Naprawdę, jak się coś nie przerabia, ten dźwięk villagera, no to jest niezły, nie? Dobra, e, trzeba szybko ten, trzeba szybko nakopać, tylko dobra, mamy w miarę tego, gdzieś pokopałem tak z pięć minut, dziesięć, coś takiego. Aczkolwiek te itemy się zmieniły, w sensie, no wiecie, mam trochę i mamy w sumie dusz piekła, ale zobaczymy w sumie, możemy jakkolwiek ulepszyć te itemy. Dobra, możemy, możemy w miarę jakoś ulepszyć te itemy. dwudziestki siódemki. A, dobra, to trzeba po prostu Gwiazdy Śmierci, ale seta możemy sobie ulepszyć, więc w sumie spoko, w sumie bardzo spoko, że możemy sobie właśnie tutaj ulepszyć seta na dwadzieścia siedem. Już, już jest lepiej, już jest po prostu lepiej, tylko będzie trzeba zobaczyć. Można na przykład jakoś, nie wiem, ulepszyć miecz, w sensie potrzebujemy Gwiazdy Śmierci jednej. Tylko muszę poszukać, czy można tutaj gdzieś gwiazd Właśnie gwiazdę. O dobra, można. Kupimy po prostu jedną gwiazdę, no i możemy sobie zrobić miecz dwadzieścia siedem. Ten miecz jest tragiczny, szczerze. Jak na początek gry, to w sumie dobry. Dobra, miecz dwadzieścia siedem. Czy możemy na item Poseidona? To będzie ciężko, szczerze, byśmy musieli trochę więcej pokopać. Ulepszymy wtedy na już po prostu itemy dwadzieścia osiem. No i pójdziemy szybko lepszyć też na miecz na dwadzieścia osiem. Kilof to mamy w sumie dwadzieścia sześć. Kilofu nie ulepszam totalnie, ja bym chciał właśnie miecz ulepszyć. Byśmy kogoś znaleźli, nie? Muszę w ogóle też perki sił ulepszyć sobie. Prawdę, muszę dosłownie perki siły sobie ulepszyć. No mieczem Poseidona wydaje mi się, że dużo nie zrobimy, chociaż tu już widzę pierwszą osobę. O dobra, już po prostu wpadliśmy. Ciekawe, bo ja nie, nie chciałbym zginąć. Nie, no, ja nie chcę z nim sojusz, ja chcę ich po prostu zabić, ale <laughs> dobra, nie, ja im walę takie hity małe, że <laughs> ja nie mogę po prostu, nie? I na tej strefie na pewno się ktoś bije. Tutaj widzę, że jest pomocnik, ale ostatnio właśnie się z nim biłem, to mnie zdjął na trzy hity, bo on ma <laughs> całe perki siły, no i dobra, gościu wpadł w pańczyny. Nie no dobra, dużego no mówię, popisu do walki tutaj nie będzie. O, jest za mało osób na serwerze, no chyba żebyśmy kogoś poszukali. No, no pobiłbym się z tym gościem, szczerze, pobiłbym się, ale no nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc. Zapomniałem w ogóle hitboxu włączyć. No musimy totalnie lecieć na tą strefę bez elitry, bo tam to najwięcej ludzi się bije, chociaż tu już widzę pierwsze osoby. Jak my zginiemy, to będzie naprawdę lipa. No czemu oni go nie biją, tylko mnie? No mieczem dwadzieścia osiem, miecz Poseidona. Szczerze mówiąc, no jeden... Dobrze, mam tą elytrę, bo ja już bym zginął z dwadzieścia razy, nie? Gościu daje takie hity, w sensie on dostaje takie hity. Dobra, on chce z nami sojusz, to w sumie weźmiemy z nim sojusz, bo sojusz się przyda jak najbardziej. To im po prostu pokłócam, że sojusz, że sojusz. Ja tutaj chcę tego gościa zabić, ja z nim nie chcę sojusz, ja chcę tego gościa zabić. I on go, mam go w pańczynach, tylko on właśnie nie stawia pajęczyn, on sobie ucieknie. Dobra, włączamy hitboxy, włączamy hitboxy. Bez hitboxy będzie aż po prostu ciężko, nie? Jak nie włączymy hitboxy. Dobra, walimy cały czas hity. Czemu ten gościu mnie bije? Dobra, on go jednak bije, dobra, dobra. No ja sobie uciekam. Fajnie, że naprawdę wprowadzili, że... Dobra, to już mam jakieś itemy. Mogę w sumie, nie no, chyba nie mogę tych itemów wziąć. Ej, dobra, jakieś itemy wziąłem, a to są same totemy, serio? No totemów to ja nie chcę, to liczyłem, że może jakiś set będzie lepszy. Dobra, to są serio też itemy dwadzieścia sześć. No i właśnie o tym mówię, że on ma perki na full chyba. Ma mega mocny miecz, no i, no i właśnie takie hity z naszym setem dwadzieścia osiem. Piszę może na czacie, zapraszam na strefę bez L. Napiszę tak na czacie i może ktoś tutaj wejdzie po prostu, się z nami pobić, że uda się, dobra, ale no właśnie ma takie hity, że no dobra, ja po prostu może ucieknę. Z mieczem czterdzieści, w strefie bez L to nie jest nic przyjemnego. Po prostu tak orać, bo on no właśnie nie kosy, teraz się spowolnił. Rozdaje nam mega przewagę, żeby go obkrążyć. No to będzie, to będzie lipa, my tu zginiemy na sto procent, my tu zginiemy na sto procent. Dobra, chyba nam się uda uciec. Serio uda nam się uciec? Nie. Ja w to nie dowierzam, nie? Że po prostu uda nam się uciec. Szybko trzeba wtedy... Dobra, nie uda się na uciec. W sumie się nie uda uciec. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Wbijajcie też na Discorda, bo na Discordzie mamy już prawie dwa tysiące osób. No i zapraszam was w sumie na codzienne live'y o godzinie dziewiętnastej, albo zdarzają się też wcześniej. I widzimy się po prostu w następnym odcinku. Także do jutra po prostu do szesnastej. Siema.